Cześć, ja jestem Retro Triforce i dziś zapraszam Cię do wysłuchania trzech historii o dawnych demonach słowiańskich. O lichu, południcy oraz wisielcu. Jeżeli podobają Ci się tego typu historie, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę lub subskrypcji. Z góry dziękuję. Demon pierwszy. Południca była wyjątkowo niebezpiecznym demonem polnym, znanym naszym słowiańskim przodkom. Powstawała z kobiety, która zmarła tuż przed własnym ślubem lub chwilę po nim. Poza tym, że południca była zwykle odziana w biały strój, niewiele łączyło ją z wizerunkiem przeciętnej panny młodej. Chuda, koścista sylwetka, pomarszczona śniada skóra, usta wypełnione wielkimi, ostrymi jak noże kłami, żółte skołtunione włosy, czy wreszcie długie łapy, zakończone pazurami. Wszystko to sprawiało, że demon budził wśród wieśniaków przerażenie. Mieszkała południca wśród kłosów dojrzałego zboża. Niewielu śmiałków odważało się wyjść w pole w samo południe. Wtedy bowiem opuszczała swą kryjówkę i przemierzała pola w poszukiwaniu ofiar. O jej obecności świadczyło delikatne falowanie kłosów. Człowiekowi napotkanemu przy pracy łamała kończyny, dusiła go, zsyłała paraliż i postrzał, a czasami nawet widowiskowo urywała nieszczęśnikowi głowę. Zostawione bez opieki dzieci południca chowała do przepastnego wora i wynosiła do lasu. Zabijała je od razu lub zakopywała żywcem pod miedzą. Jej inwencja w szkodzeniu ludziom zdawała się być niewyczerpana, a okrucieństwo nie znało granic. Nic więc dziwnego, że kiedy wraz z zakończeniem żniw południca zakopywała się w ziemi i zapadała w sen zimowy, włościanie odczuwali niełam, niemałą ulgę i nieodpartą chęć hucznego świętowania. Demon drugi. Wisielec. Haniebna i bezbożna śmierć, jaką było powieszenie się, zawsze spychała ludzką duszę w objęcia diabła. Przy akompaniamencie wyjącego wiatru i upiornych śmiechów duch odchodził na wieczne potępienie, zaś ciało dyndało sobie, czekając na pochówek. Z tym jednak sprawa nie była prosta. Samobójca ściągał bowiem na całą wieś nieszczęście, dlatego jego trup wzbudzał skrajne obrzydzenie. Każdy, kto go dotknął, uważany był za nieczystego i godnego pogardy, dlatego zajmowali się tym zazwyczaj przyjezdni. Czekanie na odpowiedniego człowieka mogło zająć całe tygodnie. Gdy znalazł się taki, ciało samobójcy należało wyciągnąć z chałupy, przeciągając je pod progiem, a następnie zakopać poza terenem wsi, na przykład na rozstajach dróg. Idealnym rozwiązaniem było też podrzucenie truchła mieszkańcom sąsiedniego sioła. Nic więc dziwnego, że tak potraktowany zmarły często nie mógł zaznać spokoju i wracał na ten świat w postaci demona wisielca.
Poznać go można było po pętli na szyi, czerwonych wywróconych oczach i długim jęzorze. Wisielce po opuszczeniu płytkiej mogiły bądź zerwaniu się ze sznura przysiadały najczęściej na gałęziach lub belkach pod dachem. Ukryte w ciemnościach czekały na bezbronnych przechodniów, by rzucić się na nich i pomścić swój niegodny pochówek. I ostatni już, demon trzeci. Licho. To mała, kudłata, złośliwa istota, przemierzająca puszcze, pola i gościńce dawnej Słowiańszczyzny. Nigdzie nie potrafiło licho zagrzać na dłużej miejsca. Zawsze było skore do psot i figli. Mąciło ludziom w głowach, wprowadzając ich w na bezdroża, tłukło i wywracało naczynia z jedzeniem, dosypywało popiołu do mąki, plątało koniom grzywy, czy chowało różne domowe przedmioty w najmniej spodziewanych miejscach. Te drobne, zdawać by się mogło, psoty musiały być dla naszych przodków bardzo uciążliwe, skoro utrwalili oni postać licha jako złego ducha w tak wielu powiedzeniach. Tam do licha, niech to licho porwie, licho wie, licho go nosi i wiele innych. To były już wszystkie historie demonów słowiańskich. Jeżeli Ci się podobało, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Wyczekuj więcej takich filmików i życzę Ci miłego dnia.